Teraz albo nigdy, czas ruszyć w drogę, zostawić domek, zabrać w podróż tylko diaksy i żelazo, trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia. Koniec. Teraz albo nigdy, to zew przygody. Długo zwlekałem, ale w końcu powiem teraz albo nigdy. Nie da się wiecznie, jak kamper siedzieć w swojej budce z kobla. Spawner przed sobą masz, stań z nim tak twarzą w twarz, bo siłę masz. Teraz albo nigdy, ruszam w jaskinię, ze strachem w gaciach w końcu na tym trybie życie. Tylko jedno, jestem hardcorem, kto ze mną zadrze, skończy w grobie, bo już teraz albo nigdy, chcę wiele przeżyć. Dobrze, że noce spędzam zawsze w swoim łóżku i lepiance, już bez przesady. Ja też chcę pożyć, chociaż teraz wiem, żeby poczuć to coś, trzeba podejmować ryzyko wciąż. Na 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 na. Bo ja chcę poczuć wreszcie życia smak. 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 Nie lękam się, bo już nadszedł czas. Teraz albo nigdy, czas na przygodę, bo to, co w życiu ważne jest, to tylko właśnie te przygody. Odkrywać biomy, może też znajdę w końcu ten grzybowy. Teraz albo nigdy, już się nie boję, bo z takim mieczem, taką zbroją mogę zrobić chyba wszystko, tak jak nikt inny. I zabić smoka to wyzwanie dla mnie. Teraz albo nigdy, wyruszam w drogę, zostawiam domek, biorę w podróż tylko diaksy i żelazo, trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia. Koniec! Trochę pochodni, no i też zbroja i narzędzia. Koniec. Teraz albo nigdy, to zew przygody. Długo zwlekałem, ale w końcu powiem teraz albo nigdy. Nie da się wiecznie, jak kamper siedzieć w swojej budce z kobla. Spa.